20. Ogólnopolska Konferencja Autoryzowanych Partnerów Soneta. Moim gościem jest Sławomir Krajewski z Centrum Wdrożeń Informatycznych, autoryzowany partner Sonety. Cześć Sławku.
Cześć, Emilio.
Ostatnim takim tematem, takim nośnym jest cyfryzacja samorządów, tak? Jednostek budżetowych. Wiem, że mieliście wdrożenia w takich właśnie, bo to jest dość specyficzny klient, tak? I ma dość wyjątkowe wymagania. Powiedz mi, w jaki sposób enova365 odpowiada takim wyzwaniom?
Witaj, Emilio. W jaki sposób samorządy i w ogóle jednostki budżetowe mają bardzo trudną rolę, ponieważ z jednej strony oczekuje się od nich sprawności operacyjnej, a z drugiej strony są ograniczone szeregiem przepisów, zwłaszcza ustawą o zamówieniach publicznych. I teraz połączenie sprawności operacyjnej z przestrzeganiem przepisów zawsze jest bardzo trudne. W momencie, w którym pracownik takiego samorządu, w ogóle każdej jednostki budżetowej potrzebuje zrealizować wydatek, wcześniej musi zabezpieczyć środki na jego realizację. Wymaga to spełnienia szeregu formalności. Mieliśmy wdrożenie, w którym struktura jednostki budżetowej była bardzo mocno rozproszona, w związku z czym zbieranie podpisów w 5 różnych lokalizacjach do jednego wydatku zajmowało kierownikom około 4-5 godzin dziennie. Po wdrożeniu elektronicznych obiegów dokumentów ten czas został odzyskany. Więc sam proces automatyzacji jest nie tylko potrzebą, on jest wręcz koniecznością, zwłaszcza w kontekście ostatnich wydarzeń covidowych i konieczności bezkontaktowej obsługi pracowników. Bez tych procesów niektóre jednostki nie byłyby w stanie funkcjonować.
Cyfryzacja jest według mnie też nieunikniona, tylko jak ona będzie postępować, to już kwestia chyba, nie wiem, samorządów, tak? Czy innych jednostek budżetowych, w jaki sposób, tak, to będzie przebiegać.
Absolutnie tak. W dzisiejszych czasach elektroniczne obiegi dokumentów to jest trochę jak prąd w gniazdku. To już nie jest przewaga konkurencyjna, czy dla jednostki budżetowej, czy sektora prywatnego. To po prostu musi zostać zrealizowane, bo nikt nie zachwyca się tym, że prąd jest w gniazdku.
Tak.
Natomiast gdy go nie ma, wszyscy zauważają. Więc możliwość składania elektronicznych podpisów, możliwość realizacji elektronicznych obiegów dokumentów, w zasadzie wszyscy pracownicy korzystają z nowych technologii, również pracownicy fizycznie mają swoje smartfony. I tutaj już nie ma osób wykluczonych, które nie byłyby w stanie elektronicznie czegoś zrobić, elektronicznie potwierdzić otrzymanie dokumentu, mam na myśli doręczenia, czy otrzymać deklarację PIT-11 na koniec roku, czy deklarację IMIR, czy nową wersję umowy o pracę. To wszystko w dzisiejszych czasach odbywa się elektronicznie.
Sławku, specjalizujecie się przede wszystkim we wdrożeniach w kadrach i płacach enova365. Powiedz mi, Jakie są przewagi konkurencyjne enova365 właśnie w tym obszarze kadrowo-płacowym?
To prawda, specjalizujemy się w obszarze kadrowo-płacowym, ale nie tylko, bo tak naprawdę wdrażamy system ERP całościowo. Natomiast rzeczywiście zakładając firmę 20 lat temu, zacząłem od obszarów kadrowo-płacowych i taka opinia powstała na rynku, że specjalizujemy się w kadrach i płacach. Natomiast nasze największe implementacje zawierały ponad 1,5 miliona linii kodu w rozwiązaniach autorskich i dotyczyły absolutnie wszystkich obszarów i właśnie były realizowane w sektorze bankowym, więc to był bardzo wymagający klient podlegający pod KNF. Musieliśmy spełnić szereg wymagań. Natomiast kadry i płace w Enowie warto wybrać z tego powodu, że przykładowo, też bazując na danych liczbowych, średni czas naliczenia wynagrodzenia od strony technicznej trwa 0,6 sekundy dla pracownika. Widzieliśmy systemy, w których naliczenie wynagrodzenia dla 1000 osób trwa około godziny, więc tutaj jest przewaga czasowa, a specjalista zamiast siedzieć i czekać na operacje techniczne, może poświęcić ten czas na weryfikację merytoryczną wynagrodzenia. Zresztą też mechanizmy zawarte w systemie usprawniające weryfikację naliczania wynagrodzeń też są bardzo ciekawe. Dysponujemy szeregiem raportów autorskich porównujących wynagrodzenia miesiąc do miesiąca i prognozujących, które osoby, które naliczenia warto sprawdzić. To też w kontekście dużych wdrożeń, zwłaszcza firm grup kapitałowych, jest kapitalne rozwiązanie.
Sławku, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę. Mam nadzieję, że zachęciliśmy Was do cyfryzacji, automatyzacji procesów, nie tylko kadrowo-płacowych, prawda?